W spieczonym krajobrazie północno-zachodniego Meksyku, tam gdzie życie musi radzić sobie z upałem, pyłem i brakiem wody, ukrywa się stworzenie tak niezwykłe, że mało kto o nim słyszał. Na pierwszy rzut oka wygląda jak robak, długi, różowawy, o gładkim ciele pozbawionym łusek. Ale to nie robak, to jaszczurka, jedna z najbardziej osobliwych na ziemi, ajolot. Jej wygląd jest tak zaskakujący, że trudno uwierzyć, iż należy do gadów. Większość jej krewniaków z tej grupy straciła nogi zupełnie, przystosowując się do życia pod ziemią. Ona jednak zatrzymała tylko przednie kończyny, malutkie, lecz silne. To nimi kopie w miękkim, piaszczystym podłożu, przesuwając się pod powierzchnią niczym żywa, mała koparka. Życie w świecie bez światła wymaga niezwykłych zdolności. Jej oczy są maleńkie, prawie niewidoczne, a uszy całkowicie się zamknęły, by chronić przed wszechobecnym piaskiem. Mimo to wciąż potrafi słyszeć, nie przez powietrze, ale przez własną skórę. Wibracje ziemi przenoszą dźwięk bezpośrednio do wnętrza jej ciała, zdradzając obecność drapieżników lub ofiar w podziemnym labiryncie. W ciągu dnia ukryta jest głęboko pod powierzchnią, gdzie temperatura jest stabilniejsza, a nocą niekiedy wychodzi bliżej ziemi, by żerować. Tam, pod piaskiem, w ciszy i mroku, toczy się jej sekretny świat, niewidoczny dla ludzi. Ajolot to dowód na to, jak zadziwiająco różnorodne potrafi być życie. Choć wygląda jak istota z innej planety, jest częścią delikatnej równowagi pustynnego ekosystemu. Cicha, ukryta i niemal zapomniana, a jednak doskonale przystosowana do życia tam, gdzie inne zwierzęta nie przetrwają nawet chwili. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, zaobserwuj po więcej tego typu treści.